W trakcie spalania kolejnych pierwiastków produkty reakcji osadzają się w coraz to głębszych warstwach. Na przykład podczas spalania węgla powstają różne jądra uboczne, które tutaj Wam wymienię. Te jądra inicjują dalsze reakcje jądrowe zależne od masy gwiazdy. Spalanie krzemu prowadzi ostatecznie do powstania żelaznego jądra F pięćdziesiąt sześć. Na tym etapie dalsza fuzja przestaje podtrzymywać życie gwiazdy, ponieważ wszystkie reakcje prowadzące do powstania cięższych jąder są endotermiczne. Pochłaniają energię zamiast ją wytwarzać. W rezultacie gwiazda traci stabilność. Co więcej, czas trwania kolejnych etapów życia gwiazdy skraca się dramatycznie wraz ze wzrostem masy jądra. Dla gwiazd o masie około dwudziestu mas naszego Słońca spalanie wodoru trwa około dziesięć milionów lat, spalanie helu około milion lat, spalanie węgla około trzysta lat, spalanie tlenu zaledwie dwieście dni, a spalanie krzemu około dwa dni. Kiedy gwiazda zaczyna chylić się ku śmierci, procesy zachodzące w jej wnętrzu gwałtownie przyspieszają. W ekstremalnych temperaturach fotony w jądrze mają dość energii, aby rozbijać ciężkie jądra atomowe. Proces ten nazywa się fotodezintegracją. Atomy żelaza rozpadają się na hel i neutrony, a następnie hel rozpada się na protony i neutrony. Gdy masa kurczącego się żelaznego jądra osiągnie krytyczną wartość, temperatura gwałtownie rośnie i fotodezintegracja w krótkim czasie zaczyna rozkładać gwiazdę od wnętrza. Rozpad żelaza na protony i neutrony jest procesem endotermicznym, co oznacza, że pochłania energię cieplną, osłabiając ciśnienie podtrzymujące masę gwiazdy. Swobodne elektrony zostają wchłonięte przez ciężkie jądra oraz protony powstałe w wyniku fotodezintegracji. W tym procesie uwalniana jest olbrzymia ilość energii w postaci neutrin. Dla porównania, podczas spalania krzemu jasność fotonów w gwieździe o masie dwudziestu mas naszego Słońca wynosi około cztery przecinek cztery razy dziesięć do potęgi trzydziestej pierwszej wata.